Cześć, tu Iza z PIU Pythons.
i Piotrek
Dzisiaj taka dosyć wyjątkowa okazja, bo mamy do rozpakowania naszą paczkę świąteczną od Santa Claus Mateusza Kaszuby z Regius Zone. Pokażemy Wam dzisiaj cztery węże. To są cztery samiczki. No i mamy nadzieję, że będzie wielkie wow, wielkie zaskoczenie. Tutaj Piotrek zaraz zacznie prezentować, bo już niestety chcą się wydostać po paru godzinach spędzonych w samochodzie. Pierwsza samica, mów Piotrek, co to jest?
To jest samiczka Pinstripe Orange Dream. I ta samiczka miała trafić już w poprzednim unboxingu do nas, jednakże wtedy jeszcze nie mogła do nas trafić z racji tego, że jeszcze do końca tak nie jadła, jak powinna. Bardzo nam się podoba gen Orange Dream i mamy nadzieję, że coś niecoś z tym też pokombinujemy. No, Pinstripe jak to Pinstripe, u nas trochę tego będzie też. Mamy też kolejną samiczkę. Chyba siostrzyczka. To jest Fire Enchi Pinstripe Orange Dream. Jak i poprzednia, i ta jest Possible Yellow Belly. No, ciężko byłoby określić na tych kolorach, że czy to zafunkcjonowało, czy nie. No, okaże się w praniu za jakiś tam dłuższy czas, jak się jakieś tam rozmnożą. Jak widać, ciekawska. No, pewnie już mogłaby coś zjeść.
Są troszeczkę wygłodniałe. Na pewno. Przebyły długą, długą drogę, więc na pewno będzie coś dzisiaj jedzone. Trzecia z kolei samica to jest samica Hurricane Lesser Post Leopard Yellow Belly. Bardzo liczymy na to, że ten leopard tam jest, ze względu na to, że ten gen też bardzo nam się podoba i chcielibyśmy też mieć troszeczkę więcej tego genu w swojej hodowli.
No.
No i co możemy jeszcze tak naprawdę powiedzieć? Wiemy, że czekacie na tę ostatnią wisienkę na torcie, więc tutaj nie będziemy przedłużać.
<laughs> Ale jeszcze Nie no, przedłużymy jeszcze chwilę. No, mam tutaj najprawdopodobniej ten leopard jest, bo tyle co Mateusz tego pomnożył już. Tych hurricane'ów parę było. No i taki wzór mu nie wyszedł, to tam leopard byłby jak najbardziej możliwy. I w sumie myślimy też, że tutaj to zafunkcjonowało. Aż się rozruszała nam samiczka.
No, wracaj do pudełeczka, bo tam jeszcze jedna sztuka czeka. No tak, tak, jak zawsze.
No niestety one po tej podróży są na tyle ruchliwe. Chcą już sobie tam pokicać, pohasać po pojemnikach.
No,
Dużo, dużo większych.
jak są ruchliwe, to dobrze, temperaturę mają.
No i cóż. Ostatni tak naprawdę, ostatnia bomba.
Nie, to jest dopiero bomba.
To jest bomba genetyczna! Bomba genetyczna! Ciekawi jesteśmy,
Bardzo, bardzo dziwny gen.
czy wiedzielibyście, co to za gen, gdybyśmy wam nie powiedzieli. Jest to... Już możemy tutaj przyznać się i powiedzieć po tylu tygodniach oczekiwania i po prostu już byliśmy nadmuchani jak balony, żeby tylko wam powiedzieć, co będziemy mieli. Jest to samica Stranger Pastel Het Clown.
Dokładnie tak. Chcieliśmy ten gen, jak tylko go ujrzeliśmy. No, co?
Nasz portfel trochę nas powstrzymywał.
No,
Już zaczął skrzypieć, ale
najtańsza nie jest, ale faktycznie przyszłościowo warto, uważamy, tak jak zresztą też Mateusz, że warto poinwestować w takie droższe węże, gdzieś to się kiedyś zwróci, to nawet nie chodzi tylko o to, po prostu, żeby coś robić swojego, tak? Żeby robić jakieś world first, tak? Zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie jesteśmy dumni, że mamy, powiedzmy, jednego z lepszych, z ciekawszych węży na ten moment na rynku.
na pewno Mikołaj był w tym roku bardzo, bardzo hojny, z bardzo grubym portfelem. No i chcielibyśmy Wam już tak na koniec, bo też jesteśmy po podróży, więc chcieliśmy już się Wam pochwalić i iść zjeść obiad. <laughs> Chcielibyśmy Wam na koniec życzyć wesołych świąt.
Dokładnie.
No i tak naprawdę oby się kluło, oby się mnożyło. Zapraszamy również do śledzenia naszej strony, gdzie będziemy wrzucać na bieżąco. Ci, którzy też widzieli nasz kalendarz adwentowy, do 24 lecimy. Oczywiście to już jest ostatnia z bomb, którą przedstawiliśmy, ale no, życzymy Wam wesołych świąt. Dajcie znać w komentarzach, jak wrażenia. No i tyle. Pozdrawiamy Was.
Wesołych świąt, a przede wszystkim jeszcze dzięki Mateusz, jak zawsze.
Za pyszne ciasto Twojej mamy i za herbatkę.
<laughs> Dokładnie i za naprawdę świetne węże, jak zawsze super kondycja. No i za to to już nie wiem. Nie wiem, co mam ci powiedzieć. Dziękuję, dziękuję.
<laughs> Pozdrawiamy Was.
<laughs> Pozdrawiamy.
Cześć!